Tylko nie musiałeś kręcić.
Uwaga, uwaga. Tak z ciekawości zajrzę sobie do mojej skrzynki odbiorczej na YouTube. Tak, taki twór oczywiście istnieje nadal. Wystarczy do linku youtube.com wpisać /inbox. Proszę, co nam się naszym oczom ukazuje? Tak, nadal tutaj istnieje coś takiego jak skrzynka odbiorcza. Aż dziwne. Widać, mamy tutaj parę wiadomości. Otworzyłem sobie tutaj przed chwilą jedną. Patrzcie, wyskakuje mi, że już to przeczytałem. No, oczywiście ktoś mi tutaj podesłał filmik. Jak widać, oceniłem już go. Prawdopodobnie o to Gostkowi chodziło. Jeszcze prosił mnie o kontakt. Kolejny film tutaj wysyła. Ale mam tutaj jeszcze jedną prywatną wiadomość nieodczytaną. O kurwa, to są kolejne dwie. Ja pierdolę. O. A nie, jednak nie. Po prostu kurwa ta skrzynka odbiorcza to jest jeden wielki syf i gówno. Wszystko przeczytałem, a nadal mi kurwa wyskakuje, że mam nieodebrane wiadomości. Oczywiście nie muszę wspominać, że bez wpisywania adresu nie da się w normalny sposób otworzyć tej skrzynki odbiorczej. Tak, ona jeszcze istnieje, drodzy youtuberzy oraz inni oglądacze. Kurwa, nie ma to jak spierdolić coś, a potem ukryć dowody i zamaskować to tym gówno plus. Serdecznie nie pozdrawiam.